Chodź.
Dobry. Bez hebli jedziemy. Mama, bez hebli.
Tak, daj rączkę.
Franek, chodź za mną.
A jeszcze siedem osób proszę, ale żeby nie przyjadą mini, mistrzowie jeszcze odgrzewają pomalutku, te osoby się dojadą.
Frani, chodź za mną. Wiem.
Osiem osób brakuje.
<laughs> Dzień dobry, Konysze.
Osiem osób.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Doskonale.
Jak poszło? A ty, ty nawet się nie spociłeś, widzę.
Cały, zdrowy i na mecie, kurwa.
I nawet nie spocony.
<laughs> No.
No tak, nic, nic dziwnego. Jakoś mnie to nie dziwi.
Najważniejsze, nie, nie, ciężko jak cholera.
Jakoś mnie to nie dziwi.
To...
Co ty gadasz?
Co?
To, a to pierwszy twój start.
Zostało nam siedem osób.
Tak.
Ale coś jeździłeś.
Jedna z ósemki już tam przyjechała.
Muszę przyznać, że kolega Gil mnie zdublował na pierwszym kółku.
Tutaj mamy sesję fotograficzną dla naszego
To nie kolega, to nie kolega.
Nie, co nie.
Krzysia.
To żaden kolega, to żaden kolega.
Dron nam wylądował już, także
Bo jakbyś miała przedni hamulec, tam są takie koszenie, takie, takie hopki. Jak, do, jak przyhamujesz przedni, to lecisz, nie?
To przelecisz przez kierownicę.
Zrób nam zdjęcie z misiem.
No przecież cały...
proszę zostać to się przewróciło.
Przewrócił się.
Szukaj Gila, to będzie z mistrzem.
Nie szkodzi, to wstanie.
Wracamy tutaj na naszą start metę. Po wystartowaniu mini tutaj zamkniemy trasę znowu dla przejazdów i pójdziemy z takimi maluszkami na, na ich zawody. Jeżeli ktoś ma ochotę na wlepki, naklejki, to one są do odbioru u mnie.
O, Maćka stoi.
Flagi mamy jeszcze, widzę, w biurze zawodu. Czy worki czarne mamy z zestawami, bo bym prosił jeden. Albo Bartka proszę. Bartek nie, Bartek sam pilnujesz. Pilnuj, żeby nikt nie przejeżdżał.
Jo.
Bocian tam jest przygotowany, jak potrzeba worek z naprawci, to proszę nam tutaj mówić. A ja przypominam, że ktoś zgubił licznik, licznik jest u mnie do odbioru, także bardzo proszę. I wypełniamy płyny tutaj, nie? To pan licznik, żeby płyny uzupełnić.
Szybko, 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 bo cię kolega goni.
Michał, nie widzę, że to pije.
Szybko.
Żona pije, syn pije, a to oczywiście jest na trzeźwy jesteś.
Szybko.
Adaś, kurtkę ściągnij.
No pięknie.
Adaś!
To co, już się rozgrzałeś?
Pierwsze osoby tutaj na poziom są to oczywiście nasi najmłodsi zawodnicy.
Jeszcze chcesz jeździć? To no to dawaj.
S K G już przygotowane na swoje zawody, tam widzę, Adam jest Bartek gotowy. Bardzo proszę. Także pomału się ustawiamy.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, start!
I ruszyli!
Mini, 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 pierwszy sektor! Drugi sektor czeka.
Jeszcze nie, Bartek, jeszcze nie.
Czeka, czeka, czeka drugi sektor, czeka.
Jeszcze nie. Czekamy, aż Piotr rzuci hasło.
Dobra, proszę, możecie podjeżdżać. Do mnie, proszę.
Aha, bo ona nastawiona.
Dotąd, nie dalej, proszę.
Zobacz, mama jedzie.
Fortuna bezalkoholowe.
Chodź. Zobacz. Patrz, mama, obróć się.
A Zbierskiego i Pecynek, to proszę do mnie, jeśli gdzieś tam jest w pobliżu.
No już, dobra, chodź na dół. Chodź zapisuj.
Chcemy się troszeczkę cofnąć, żeby było równo.
Rodzice kibicujemy wszystkim, żeby była jasność. Bijemy brawo, krzyczymy. Każdy rodzaj kibicowania jest wskazany. Ja schodzę. Na miejsca.
Franek!
Jedno kółko, gotowi, start!
Dawaj, ognia! Szybko, szybko, szybko! Dawaj, Franek, dawaj tutaj! Dawaj, Franek! Do mamy, do mamy! Ile kółek? Ile kółek? A to już! Dubluj! Dawaj, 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 dawaj! Ile kółek? A, to niechcący zrobił dwa. Leci trzecie. Dawaj trzecie.
Wystartowała, możemy uznać, że zakończyła zawody, ale ważne, że wystartowała.
Dawaj trzecie kółko.
Oczywiście są to zawody mini, mini, mini dla naszych najmłodszych.
Dobra, i finish.
Kolejny sektor.
Trzecie kółko.
Stanisław Szymon Cichy,
Trzy zrobi. Jak tam mama? No musi być czasami... Oj, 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 oj. Musi być czasami, wiesz, pot, pot, krew i łzy.
Jagoda.
Dobra, kupimy ze dwa nowe łańcuchy ci w prezencie za to. Zakujemy tym razem.
Ale że on był nowy.
Ja wiem, że był nowy. No ale... Ale... Ta spinka była rzeczywiście, ona rozpinana była, spinana wiele razy. A teraz już nie będę spinek kupował, tylko kupię piny i będę zakuwał.
Kółka i proszę, żeby zrobić mu zdjęcie.
Trudno.
Tu panią tutaj szefową z Zachodniej Ligi też prosimy, żeby stanąć z boku.
Nic się nie stało. A ten jeszcze jedzie. Ten jeszcze się nie zna. Franiu! Franek! Franek!
Tutaj nasza para ratowników tutaj dostaje promieni słonecznych. Dziecko nam się wywróciło, to mama tu pomoże.
Nie chcę, no. Chodź na rączkę.
Tutaj Gosia już pnie nasze kupony, tutaj Ewa, przepraszam, jak zwykle ten sam.
Nie, nie, tam jest trasa.
Tutaj jeszcze jadą rowerami. Zobacz, pan tu jedzie. Ale tutaj rowerami będą chyba.
Do tego.
Patrz, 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 jedzie, widzisz?
Ale do biało, do biało-czerwonej taśmy może pójść i zejść, zjechać.
Słuchajcie, tutaj nasze biuro zawodów się już szykuje do wręczenia
Ja patrzę na niego.
Czekamy aż zawodnicy zjadą, zaraz się przygotujemy.
Ja tam pójdę.
Marek Konysz, zapraszamy. Tata prowadzi, tylko tak, żeby nie blokować przejazdu.
Chodź na, chodź na podium. Chodź na podium. No chodź na pierwsze miejsce. Chodź.
Karol, Karol Pietraszyk, Pieckiewicz, przepraszam.
Skakuj. Skakuj tu na górę.
Nie, wystarczy Karol, wystarczy, dziękujemy.
Na górę.
Brawo Karol Pietkiewicz, organizator zawodów w Niesulicach.
Chcesz, chcesz rower do góry?
I od razu z Karolem zaprosimy Was na objazd trasy w Niesulicach.
Dać ci rower do góry?
Kiedy, Karol?
Znaczy ja i mój szwagier Maciek Bednorz. Zapraszamy wszystkich serdecznie na objazd trasy czternastego maja o siedemnastej w Niesulicach na plaży yy, zakładu Rumy.
Trzymaj rower. Trzymaj i pokaż rower wszystkim. Będzie lokacja produktu.
czternastego maja na plaży o godzinie, Karol, której?
O godzinie siedemnastej. Dzień długi, także zdążymy objechać. Tylko pięćset przewyższeń.
Nowa trasa, zupełnie nowa trasa.
Opowiedz coś.
Karol ze szwagrem, z Bednorzem, tak? Bednorz.
Które miejsce zająłeś? Pierwsze.
czternastego o siedemnastej na plaży w Niesulicach. Piękna plaża, czysta woda. Dobra, dzieciaki, Franek Konysz, pierwsze miejsce. Już jest. Drugie miejsce Borys, Wie, Borys Wieczorkiewicz.
Franek.
Kategoria dwa trzy lata. I trzecie miejsce Zuzia Kardasz.
Tutaj wsadź pod paluszek. Autko jeszcze masz. No daj, ja będę ci trzymać.
I zapraszam jeszcze Karola Tomaszewskiego, Grzesia Zozulińskiego. Trzymaj. Grześ Zozuliński jeszcze. I Karol Tomaszewski. Karol jest? Schodzimy, schodzimy z trasy, schodzimy z trasy, jeszcze jeżdżą. Brawo Mati, Mati jeszcze jedzie. Schodzimy, schodzimy, proszę do tyłu. Jedziemy, jedziemy.
Daj ciuciu ci otworzę.
Troszkę do tyłu.
Daj ci otworzę.
Zapraszamy wszystkie dzieci na podium.
Co chcesz? Dobra.
trzy dwa dwa dziewięć proszony jest do Domtelu, trzy dwa dwa dziewięć proszony jest do Domtelu, zawodnik trzy trzy dwa dziewięć proszony jest do Domtelu. A zawodników prosimy na podium, sesja dla fotoreporterów, jeżeli się oczywiście uda.
Witamy kolejnych zawodników na mecie z dystansu mini. Brawo, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Już końcówka, finish, finish, ostatnia prosta.
Sesja dla fotoreporterów.
Ale idą pięknie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy kolejnych zawodników.
Tadziu już na mecie. Brawo, Tadziu.
Yy, dziękujemy zawodnikom. Zapraszamy teraz.
O czternastej jestem.
Czyli zaraz.
Mama, nie, nie tak.
Raz, raz. Ceremonię zaczniemy zgodnie z planem o czternastej.
Dobra, to chodź, idziemy, weźmiemy ten.
Wielu zawodników udało się yy, natrysk na terenie klubu Zachodnia Liga Gorzów. Moment, samochód.
No, na drogę będzie.
Myślałem, tak myślałem. I dlatego dla ciebie piraci z kolei.
Oko wyciągniesz. Nie rób tak. Ble.
No czekaj, zaraz, zaraz pan się opalamy.
Woda i piwko bezalkoholowe.
Eee, jakąś chusteczkę możemy prosić?
Mam takie tylko, chyba że Serweteczki albo, albo ręczniczek papierowy, może być bardziej miękki.
Tak, może być. Tak, tak. To, e, jeszcze piwo.
Dzień dobry. Ja miałam wziąć tą wodę, bo tak.
Weźmiesz ode mnie coś?